Prasy, tak ale, przecież, ale nawet nie musimy być z prasy. Pan jest urzędnikiem państwowym, tak czy nie? Czy nie mamy racji? Czy pan prywatnie po prostu przyjmuje tutaj? No, no tak? właśnie, umocował pan tutaj miejsce. Ale państwo na przykład, jak chcecie się że tak powiem, troszeczkę tak jakby sobie przerzucać, to państwo żeście się zajmują. No nie, nie, nie musimy się żeby... umawiać, panu czy nas przyjąć, muszę, ale, ale państwo wyznaczyć termin na, na zakup. Ale myślę, że to nie ma sensu. Możemy sobie teraz spokojnie. Oto.

Bardzo. Chcielibyśmy się, Panie kierowniku, dowiedzieć na zasadzie, bo dokonujecie tutaj badań. Widziałem tam są dzieci, rodzice w pomieszczeniu. Nie muszę wskazywać, w którym jest rodzina w dniu dzisiejszym zaproszona na zlecenie sądu. Chcielibyśmy się dowiedzieć, na jakiej zasadzie Pan przeprowadza tutaj badania, jakie rozporządzenie Pana nałożyło to, żeby wykonać. Badania dzieci i rodziców? To jedno. Gdy Pan to rozporządzenie określił, które to na Panu nałożyło te uprawnienia do dokonania wydania tej opinii? Później mamy kolejne pytanie. Ilu psychologów na stanowiskach psychologa tutaj w RDK pan zatrudnia? To jest drugie pytanie. I trzecie pytanie. Co pan sądzi na temat przeprowadzania badań przez pańskich pracowników i ile wydaliście w tym roku opinii do dnia dzisiejszego na zlecenie sądu? Wszystkiego nie mogę powiedzieć, ale tak. więcej, jest, ja rozumiem. O ośrodku decyduje rozporządzenie, mm. które gdzieś tam jest, jest rozporządzenie, które mówi o zadaniach i. Ja jeszcze jedno bym prosił o przedstawienie nam yy, wyrażenia zgody, bądź nie, czyli druku waszego wewnętrznego, który przedstawiacie rodzicom. A tego co ja mówię, pewnych rzeczy nie mogę państwu udzielić, bo one są jego pewnymi informacjami. Nie, dokumenty Donals, urzędowe, jest, przepraszam, <susur> ja. dokumenty urzędowe, jakie tutaj się znajdują w urzędzie, bo jest to urząd publiczne są ogólnie z ustawą o dostępie informacji publicznej dokumentami jawnymi, panie kierowniku. Także no, proszę tu nie używać takich argumentacji, że coś wam zabrania okazać kopii czystego wzoru dokumentu. Ja nie żądam od Pana okazania podpisanego i na kim dokonaliście badań, tylko po prostu czysty formularz. Wiem, że ja dużo czasu, trzeba się umówić. Jakby, że Nie, to jest króciutkie. No to przy cztery króciutkie. pytania, jak pan zauważył. Takie pierwsze tam są. Najważniejsze, pierwsze, najważniejsze. Jest rozporządzenie ministra sprawiedliwości z 3 sierpnia 2001 roku tak. w sprawie organizacji zakresu działania rodzinnych ośrodków tak. diagnostyczno-konsultacyjnych. Tak. To rozporządzenie reguluje, czym się ośrodek A czy zajmuje Mogę przerwać, bo podał mi pan z którego dnia roku rozporządzenie ministra sprawiedliwości. Czy Pan ma wiedzę na temat nielegalnego źródła tego pochodzenia, rozporządzenia, które jest zaskarżone i nie macie prawa, bo jest konstytucyjnie zaskarżone. Czy Pan ma taką wiedzę, czy nie? Bo może druk 3058 sejmowy, by Pan otworzył stanowisko prokuratury, ministra sprawiedliwości i innych organów, by się Pan zapoznał. I mimo to w dniu dzisiejszym przeprowadzacie badania. Że jest niezgodne z prawem, nie macie umocowania co do miejscowości przy sądzie okręgowym. A przed chwileczką Pan powiedział, że działacie z ramienia Sądu Okręgowego. Niezgodnie z prawem. Czy Pan podważa stanowisko Prokuratury Generalnej? Czy Pan podważa stanowisko ministerstwa? Czy Pan podważa inne stanowiska? Czy Pan działa zgodnie z prawem w tym przypadku? Ale to tylko krótka odpowiedź. Czy Pan działa zgodnie z prawem, czy nie? Proszę Pana, jak chcemy, że tak powiem sobie, tak rzeczowo porozmawiać, to proszę mi pozwolić mi dzielić odpowiedzi na Pana pierwsze pytanie. Okay. Mhm. Ale to jest? już Panu podważyłem, że to jest nielegalne czy źródło. się konwencji. To jest Pana zdanie. Do którego to nie jest, jest moje dana. zdanie. To jest zdanie prokuratury generalnej. Prokuratura Generalna, Panie Biuro <Szanie> Spraw Zdanie Konstytucyjnych, nie Ministerstwa Sprawiedliwości przez pana w i Trybunału Konstytucyjnego. Nie, nie w to nie jest przeze mnie. Trybunał Konstytucyjny sześć miesięcy temu wypowiedział się w wyroku, że nie macie prawa dokonywania badań zgodnie z rozporządzeniem, które pan sam zacytował. Czy podać panu numer wyroku Trybunału Konstytucyjnego, czy mam zgłosić zawiadomienie, że przeprowadzacie nielegalnie w dniu dzisiejszym. Badania. To tylko tyle. Proszę pana, znowu trzymajmy się konwencji. Czy wyrok Trybunału pan podważa? Czy ma pan taką możliwość żadnej konwencji? Nie mówimy tutaj o konwencji, bo niech pan nie wprowadza jako urzędnik państwowy w błąd, bo jest to przestępstwo. Wprowadzanie w błąd instytucji samorządowych jest zgodnie z kodeksem karnym przestępstwem. Jeżeli pan będzie używał tej argumentacji, Będę zmuszony na Pana złożyć zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa, wprowadzania organów samorządowych w błąd. Albo się trzymamy konwencji i odpowiadamy i rozmawiamy. Na temat konwencji Pan chce ze mną rozmawiać? Jest Pan pewien? Na temat tych pytań, które Pan zadał. Jest Dobrze. Pan wolnym człowiekiem, może Pan zrobić w naszym kraju wszystko, co Pan chce. Zgadza się. Chce, więc proszę zrobić to, co do Pana należy. Jasne. Wracamy do pytania. Proszę zadać pytanie. Ja panu zadałem, czy pan działa legalnie, czy nielegalnie? Działam na mocy tego rozporządzenia. Czyli no. nielegalnie. Bo wie pan doskonale, że przedstawiłem panu ja wyrok wie. Trybunału Konstytucyjnego, że działa pan nielegalnie, nie ma pan prawa umocowania przy sądzie okręgowym. Proszę, Tutaj ustawa druk stanowi. sejmowy 3058, niech pan się z nim zapozna i gwarantuje panu, że zmieni pan swoje stanowisko i okej. Okay. Jeszcze jedno pytanie, czy był pan na stronie... Forummatek.pl Czy widział Pan orzeczenie Biura Spraw Konstytucyjnych, Prokuratury Generalnej o tym, że ośrodki Rodeka działają nielegalnie? Czy Pan ma taką świadomość? Czy ja byłem na takiej stronie? Tak, i czy widział Pan to orzeczenie Biura Spraw Konstytucyjnych. W związku z tym informuję Pana dzisiaj, że jest takie orzeczenie Biura Spraw Konstytucyjnych, prokuratury generalnej. I w związku z tym, jeżeli pan informuje pana, że jeżeli pan będzie dalej prowadził swoją działalność, i będzie pan to robił świadomie, to będzie pan popełniał przestępstwo. To, to pan parę artykułów. Dzie, ale ale we... Nie, przyszliśmy tu właśnie, żeby pana ale poinformować. Zapytać czy ma pan, pan świadomość, i po prostu. że teraz się zorientował. A teraz to nie, że no, do tego zorientował. Kolejnego pytania. nie mam takiej wiedzy, bo wiedza, która do uzyskuje w tym zakresie, to uzyskuje od swoich zwierzchników, czyli w, czyli? w przypadku od. Ministerstwa Sprawiedliwości, a służbową od sądu okręgowego, do którego ośrodki Czyli Ministerstwo Sprawiedliwości jeszcze nie przekazało takiej tak. informacji, tak. że Biuro Spraw Konstytucyjnych jakby określiło, że ośrodki Radyka nie mają umocowania prawnego. że Ministerstwo Sprawiedliwości, Sprawiedliwości nie, nie miał uprawnień do. Konstytucyjny wydał wyrok w tej No, no bo się trzymajmy konwencji. Ja nie będę się z Panem, że tak powiem, tutaj. Najważniejszym panu, a... organem w tym kraju jest Trybunał Konstytucyjny. Mogę powiedzieć, posłuchać. Korespondencja, która przychodzi do mnie, Do Pana jeszcze nie dotarła, tak? Czy, czy korespondencją między dwoma urzędami. Gwarantuję Panu, że ma Pan internet. Niech się Pan zapozna z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego. to kiedy, w jakim trybie ja się z zapoznam, to ja z tym okay. to dobrze, wracamy jest... do drugiego pytania. Proszę jeszcze raz to drugie. Ilu zatrudnia Pan psychologów na etacie czy psychologa? W tym zakresie muszę Państwa odesłać znowu do Rzecznika Sądu Okręgowego, żeby Państwo w tej materii udzieli odpowiedzi. Ale tak, nie to pan zatrudnia. zatrudnia Pan, Pan nie może powiedzieć, że zatrudnia Pan psychologów, czy na nie? psychologów i pedagogów. Rozumiem. A... Czyli zatrudnia Pan psychologów, a ma Pan y, świadomość ustawy z 2001 roku o zawodzie psychologa i samorządzie zawodowym psychologów? Czy zgodnie z tym procedujecie, z ustawą, czy nie? Przepraszam. No, bo, jest bo Pan, na Pana nakłada jako urzędnika obowiązek, zgodnie z artykułem 304 punkt 2 kodeksu postępowania karnego, złożenie zawiadomienia o popełnionym czy zabronionym. tu. Mówimy o tym, co mówi ustawa artykuł 61 kodeksu wykroczeń. Na Panu ciąży w razie niezłożenia zawiadomienia na osobę, która dzisiaj dokonuje badań, a jest to Pani psycholog, bo miała taką tutaj wizytówkę. To pan popełni przestępstwo niedopełnienia obowiązku złożenia zawiadomienia o popełnieniu wykroczenia ściganego z urzędu, panie kierowniku. Ja pana uprzedzam, że jeżeli pan tego nie zrobi, ja złożę na pana z artykułu 231 kodeksu karnego, że pan nie dopełnił tego obowiązku złożenia zawiadomienia. Dziękuję. Tyle mogę na ten temat powiedzieć. Reszta będzie, że tak powiem. Rzecznik Sądu Okręgowego się w tej materii wypowiada, ewentualnie radca Okej, okay. to do tego trzeciego pytania powróćmy, którego jeszcze nie uzyskaliśmy odpowiedzi. Czy jest Pan w stanie okazać dokument, który Pan daje rodzicom do podpisania, czy wyrażają zgodę? Czysty druk tego dokumentu, którym się posługujecie? Taki druk istnieje, ale Państwu go nie okaże. Zgodnie z ustawą o informacji publicznej składam do Pana wniosek, aby Pan w dniu dzisiejszym pokazał mi czysty formularz oświadczenia. Zgodnie z ustawą o informacji publicznej mam takie prawo. W dniu dzisiejszym składam do Pana ustnie taki wniosek. Dziękuję. Przyjęty. A w stosownym terminie po zacięciu opinii swojej racji prawnej. To proszę zapisać moje imię i nazwisko i adres. Proszę go. Co mogę napisać? Panie kierowniku, zmusza mnie pan do nie tego, pan że uniemożliwia mi pan, to pan napisze ten wniosek, bo ja w formie ustnej przekazuję panu wniosek i radzę sobie go zapisać. To wrócę do naszej konwencji. Państwo, żeście się ze mną spokojnie omawiali żeby porozmawiać o... Narusza Pan ustawę szeregu, w tej chwili, bo nie chce pan mi okazać dokumentu, który ja poproszę, prawnie przysługuje mi wgląd do tego dokumentu, czy ja z tego drugiego. Proszę w takim razie o to, żebyśmy wrócili do, że tak powiem, punktu wyjścia, żeby państwo złożyli o przestępstwie, ja rozumiem. Chcecie uzyskać informacje o terminie naszego spotkania, mhm. i tak dalej. Rozumiem, natomiast, ale my bez terminu natomiast, przyszliśmy bez terminu, pana poinformować, że tak powiem, to, żeby pan popełniał, żeby jakby zapobiec temu popełniania przestępstwa przez pana, wykroczeń, przestępstw, wykroczeń przestępstw i tak dalej, dlatego że po pierwsze, ośrodki Rodeka zgodnie, tak jak już powiedziałem, z wytycznymi w sensie Biuro Spraw Konstytucyjnych Prokuratury Generalnej orzekły, że nie może, ośrodki LDK nie są powołane do badania nieletnich, znaczy w sensie małoletnich i rodziców, a tak samo psycholodzy w Polsce, w związku z tym, że nie zostały powołane izby psychologów, nie mają prawa pracy. W związku z tym pan nie może zatrudniać psychologów. Zatrudniając tych psychologów, nie tylko naraża pan siebie na odpowiedzialność karną, ale także naraża pan tego psychologa. Który być może nieświadomie popełnia też wykroczenie z tego tytułu, że nie ma prawa do pracy po prostu w Polsce, bo izby psychologów nie zostały po prostu powołane. I o Pana dzisiaj, w dniu dzisiejszym, informuję. Dobra, tym, w Wrocławiu takich nie ma, izb psychologicznych. No. No. Ja, ja jestem to, architektem, jest jest jestem zapisany do Izby Architektów i tylko i wyłącznie dzięki temu mogę wykonywać swój zawód. Gdybym nie był zapisany do Izby Architektów, po prostu popełniłbym wykroczenie. I dlatego informujemy Pana dzisiaj, że Pan, jak i pracownicy w sensie psycholodzy, popełnią takie wykroczenie. Pedagog może dokonywać badań, jak najbardziej tak, tak, służy. Tak, psychologzy nie mogą, nie ma takich izb. A moglibyśmy prosić pań, Pańskie nazwisko? Oczywiście, nazywam się Stanisław Makulewicz. Jest Pan kierownikiem RDK numer 1, we Okej, okay, panie kierownik, to wszystko myślę, że Tak, nie zajmuję się czasu. Dziękuję. Jak pan zamierza mi y, odpowiedzieć na wniosek zgodnie z ustawą o informacji publicznej? Proszę go złożyć. Ja go złożyłem w formie Siedem. ustnej. Ja Mamy na to nagranie dowód, że złożyłem w formie ustnej. Nie. nie prosi pan mnie o przedstawienie swoich danych, na które będzie pan zmuszony mi wysłać odpowiedź na wniosek. Nazywam się Krzysztof Bednarski, mieszkam w Sosnowcu na ulicy, na ulicy Bolesława Chlebrego, 4 przez 10. Tam proszę skierować odpowiedź na wniosek. W przeciwnym bądź razie złożę z artykułu 37 KPA skargę na Pana do Sądu Administracyjnego, że Pan nie odpowiedział na mój wniosek. Czekam w terminie 7 dni Panie Kierowniku na odpowiedź na wniosek. Dziękuję. Dobrze, dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję. Nein, ist das doch der Anfang.